Cześć kochani, witam was w długo wyczekiwanym pewnie przez was filmie, czyli wyniki konkursu, który zrobiłam razem z kalendarzem adwentowym. Jeżeli nie wiecie, jakie było zadanie, no to waszym zadaniem było napisać komentarz o waszej ulubionej postaci z serialu. I właśnie dosyć ciężki miałam wybór, ponieważ dostałam aż pięćdziesiąt siedem komentarzy pod tamtym filmem. Bardzo dziękuję za wszystkie. I na początku miało być tylko jedno miejsce, czyli nagrodą miał być ten koń pełnej krwi angielskiej z kalendarza adwentowego, tego co otwierałam na kanale. Ale po tym jak odpakowałam tą mój największy prezent, czyli przyczepę ze Schleicha, to znalazło się tam kilka rzeczy, które mam u siebie i postanowiłam, że je również wystawię w konkursie. Także zrobiłam jeszcze drugie i trzecie miejsce. Na drugim miejscu będzie klacz fryzyjska, która była do tej, dołączona do tej przyczepy, oraz taka oto stajenna. Jak widzicie, nie odpakowywałam ich z tych folii, bo pomyślałam właśnie, że można je dać na konkurs. I jeszcze dodatkowo do pierwszego miejsca będzie dołączony mini katalog ze, ze Schleicha z tego roku. Ja już taki jeden katalog mam, bardzo podobny, więc mogę bez problemu go dołączyć do nagrody. I teraz jeżeli chodzi o zwycięzców, zaczniemy od miejsca ostatniego, które zdobywa Wiktor Gołaszewski. Bardzo gratuluję. I on właśnie wygrywa tą stajenną. O, już spróbujemy jakoś lepiej pokazać. Czyli trzecie miejsce Wiktor Gołaszewski wygrywa tą stajenną. Gratuluję.
Teraz drugie miejsce to Malwina Kępowicz, jeden z najdłuższych i najfajniejszych komentarzy, jakie dostałam. I to ona wygrywa tą klacz fryzyjską. Mam nadzieję, że się ucieszysz. I pierwsze miejsce to Horse is Ready. I ona wygrywa właśnie ogierę pełnej krwi angielskiej z kalendarza oraz ten mini katalog. Mam nadzieję, że wszyscy, co wzięli udział w konkursie, są zadowoleni i że, i że Wam się spodobają nagrody. Postaram się jak najszybciej je wysłać i oczywiście proszę wszystkich zwycięzców o przesłanie mi wiadomości prywatnej na Facebooku, Instagramie lub w mailu. Wszystko będzie podane w opisie, ale właśnie na te miejsca, o, o których mówię, macie mi przysłać swoje adresy, abym mogła Wam wysłać nagrody. Także dziękuję wszystkim za udział w konkursie. Na końcu filmu będziecie mogli zobaczyć screeny zwycięskich komentarzy oraz screeny wyróżnionych komentarzy, ponieważ postanowiłam również wyróżnić kilka osób, które również się postarały i napisały bardzo ładne komentarze. Więc jest kilka wyróżnień. Więc to wszystko będziecie mogli zobaczyć na końcu filmu. A teraz się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych filmach. Jeżeli chodzi o kon- kolejny konkurs, gdybyście o to pytali, no to prawdopodobnie będzie on dopiero na dwadzieścia pięć tysięcy subskrypcji. Więc trochę trzeba poczekać, ale myślę, że warto, bo jak wiecie, coraz bardziej się staram o nagrody, żeby były jeszcze fajniejsze. Także myślę, że warto czekać na kolejne kon- konkursy, bo może będą jeszcze lepsze nagrody. No. Także pamiętajcie o tym. Jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych konkursów, no to pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału i wciskaniu dzwoneczka. Wtedy na pewno nie omin- nie ominacie, nie ominiecie kolejnego konkursu. No. To cześć.
On the first day of Christmas, my true love gave to me a partridge in a pear tree. On the second day of Christmas, my true love gave to me two turtle doves and a partridge in a pear tree. On the third day of Christmas, my true love gave to me three French hens, two turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the fourth day of Christmas, my true love gave to me four calling birds, three French hens, two turtle doves, and a partridge in a pear tree.
On the fifth day of Christmas, my true love gave to me five golden rings, four calling birds, three French hens, two turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the sixth day of Christmas, my true love gave to me six geese a-laying, five golden rings, four calling birds, three French hens, two turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the seventh day of Christmas, my true love gave to me seven swans a-singing, six geese a-laying, five golden rings, four calling birds, three French hens, two turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the eighth day of Christmas, my true love gave to me eight maids a-milking, seven swans a-swimming, six geese a-laying, five golden rings, four calling birds, three French hens, two turtle doves, and a partridge in a pear tree.